Okej, to ja taką walkę ustalę w następny sposób. Każdy dostanie po redstone'ie. Każdy team. Każdy team dostanie po kleju. Pstryk. Po dwa miecze. Chociaż nie, mieczy może damy więcej za chwilę. Każdy dostanie jedno rzucanko. Po jednej tym. Po jednym mięsiwie. Zaraz po jednej zbroi. Znaczy, chyba dam tych zbroi więcej, więc to tak na razie tylko, więc pstryk, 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 pstryk. Dzierż dwa konie, dzierż dwa konie, dzierż dwa konie i dwa konie. Dalej tak, to rzucimy i po tym. A, no i po jednym Pegazie chyba. Ups. Pstryk. A, wy macie to. I macie to. Też macie to. Pstryk, pstryk. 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 A ja sobie wezmę jeszcze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I jeszcze może po zbroi. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pyk, pyk, pyk. No już jakieś Pegazy. Więcej Pegazów nie dam. Bugują się.
Dobra. Będzie po chamsku, bo ci dostali trochę Pegazów. Znaczy, nie tyle po chamsku, co bariery opuścimy. Stryk, stryk. Zobaczymy, co się będzie kroiło. Tu latające oczywiście jakieś. Nie dałem prochu strzelniczego, bo mi z tej areny pewnie nic nie zostało. A jednak chcę, żeby cokolwiek zostało. Pegazy tu dałem ostatni raz. Na Pegazy będzie inna arena. No ale widzę, straszna sieczka tu idzie. Wszyscy na wszystkich. Chyba kolejny raz będą tak, że nie będą gdzie tak dużo osób, bo tak naprawdę teraz nie wiadomo co, ale będą gdzie po dwie osoby w teamie, coś takiego będziemy chyba robić. Bo teraz tak naprawdę tu został pomarańczowy, fioletowy jeden i żółci. Z tego co widzę, to pomarańczowi mają się najlepiej. Ale ten ma armora, długo się trzyma. No ale już chyba wszyscy. Dla pewności. Stryk. Stryk. Dobra, z dzisiejszej walki to jest wszystko. Poszukam tego modu na kamery, ale czekam w następnym odcinku, żeby były komentarze tu teraz na dole o tym, jak ma wyglądać następna walka, jakie mam dać atrybuty, co chcecie, jakie kolory nawet, wszystko co dotyczy tych walk, czekam teraz na dole w komentarzu. Najlepiej jest to zrobić właśnie w tym momencie teraz już, nacisnąć pauzę, niech filmik się dalej ładuje, a wy zjedźcie w dół i wpiszcie co chcecie. Już teraz możecie to zrobić.
A ja przejdę chyba dalej. Znaczy nie wiem jeszcze do czego, ale to na razie tyle, małe cięcie. Ok, a więc w tym odcinku to już jest wszystko. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Właściwie nie, jeszcze nie wszystko. Jedna rzecz jeszcze mi została, ale to za chwilę. Taka mała, krótka. Jeszcze jedna rzecz. <clears throat> A teraz już Was zapraszam na kolejne odcinki, do komentowania, do subskrybowania, do oceniania pozytywnego, do dodawania do ulubionych i nie wiem co możecie. Możecie bić brawa przed komputerem, co wszystko co tylko chcecie, nie wiem co jeszcze. I tak, a propos walk, zapraszam Was jeszcze tu na dole w komentarzach, napiszcie te atrybuty, które mam dawać w przyszłych walkach. Najbardziej te łapkowane komentarze będę uwzględniał i po prostu będą przedstawione i będzie na pewno też nick tej osoby, która tą walkę zaproponowała. Więc udzielajcie się, bądźcie aktywni. A ja Was teraz już zaproszę jeszcze w jedno miejsce. Taka krótka rzecz. To było w odcinku 6. Jak chcecie zobaczyć, jak to się robi, to zapraszam do odcinka 6. A ja dopiero teraz odkryłem, mianowicie, że zmieniając animację strzelania, zmienili też odległość, na jaką możemy strzelać maksymalnie. Ja już to przetestowałem. Powiem Wam, że jest to dalej. Chociaż nie byłem tego pewny. Wystrzelę parę strzał. <clears throat> I teraz tak. Jeżeli pamiętacie, to rekord był w tym miejscu. Ja tak teraz ostatnio przyszedłem, to tak zdziwiony lekko. No, wcześniej coś przeoczyłem, może jest troszeczkę dalej, tak? Tu zerkam, ale nie ma nic. No to nie wiem, może gdzieś tu w wodę wpadły, ale to już by było naprawdę daleko. No to już nie wiem, zdziwiłem się naprawdę, może po prostu te strzały zaczęły znikać. A tu małe zdziwko. Tak, tu w to miejsce już poprzednio strzeliłem. Teraz już to jest tutaj. Ale lekkie zdziwko, bo to jest przynajmniej dwa razy dalej niż do tej pory, a więc dwukrotnie zwiększono siłę strzału. Jeżeli oczywiście wystrzelimy z maksymalnego naciągu cięciwy, że tak powiem. Tak, i to jest chyba wszystko. To udowodniłem przed chwilą Wam. I tak jak już mówiłem, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym filmie.